Rozdział 11. Wróżka z bezludnego ostrowu, uczta u Popiela, dziewczyna z zaświatów, czy zwycięzcy mogą zadowolić się gorszym, zemsta, chudy Genek w opałach, burza, głupota Genka, praczłowiek zwany Ymer, synowie Bore, olbrzym ścierwojad. Zosia i Agnieszka stroiły się tak długo, że zdążyłem niepostrzeżenie dostarczyć na wyspę szklanki do czarnej kawy. Potem przewiozłem Andrzeja i doktora Sztroma, Pawła i chudego Genka, Romana, gnuśnego Kaska i pana Franciszka. Usadziłem ich na trawie pośrodku wyspy i zabawiałem rozmową. Paweł popłynął po Agnieszkę i Zosię. Panowała spiekota, ale za przykładem eleganckiego doktora Sztroma wdzialiśmy białe koszule, krawaty, ba, marynarki. Tylko Franciszek przybył na wyspę w swym zwykłym białym kitlu kucharskim. Nie wyrażał zbyt wielkiego entuzjazmu dla czarnej kawy i raczej z żalem spoglądał na jezioro. Panowie, bardzo piękna woda, może urządzimy kąpiel? Wykąpiemy się wieczorem. Wieczorem będzie burza, przepowiadał Franciszek. Niech mnie trup popieści, panie Tomaszu, rzekł chudy Genek, jeśli ja coś z tego rozumiem. Jak pan urządzi przyjęcie, jeśli tu nie widać ani kawy, ani szklanek, ani kuchni? W fakira się pan zabawia? Drętwa mowa do polskiego ludu, rzekł Kazek. Nareszcie przybyła Zosia i Agnieszka. Wskazałem im honorowe miejsca na malutkim trawiastym wzgórku. Agnieszka miała piękną kwiecistą sukienkę, a Zosia jasną plisowaną spódniczkę i koszulową bluzeczkę. Wyglądały prześlicznie i między mężczyznami powstał spór, kto ma przy nich usiąść. Oczywiście zwyciężył Andrzej i doktor Sztrom, co sobie natychmiast zakonotowałem w pamięci. Czekamy, panie Tomaszu, kiwnął głową Herr Sztrom. Chrząknąłem z powagą i zastrzegłem. Przyjęcie może się odbyć tylko pod pewnym warunkiem, że nikt z państwa nie będzie zadawał żadnych pytań dotyczących pewnych spraw, które być może wydadzą się im dziwne. Herr doktor, zwróciłem się po niemiecku do pana Sztroma, nasz kraj jest wspaniały i pełen niespodzianek. Jak w dawnych prasłowiańskich czasach na bezludnych ostrowach naszego kraju żyją wciąż jeszcze urocze boginki i wróżki przecudnej urody. Dopomagają one zbłąkanym wędrowcom, ludziom nieszczęśliwym i strapionym. Powoli podniosłem się z trawy i trzykrotnie klasnąłem w ręce. Prawie natychmiast z gęstej ściany krzewów zarastających wyspę wyszła Krystyna. Na dużym denku blaszanego pudełka niosła 9 parujących szklanek czarnej kawy. Proszę nie zadawać żadnych pytań, zawołałem. I rzekłem do Sztroma. Nie zaprzeczę, jeśli dojdzie pan do wniosku, że to przepiękne dziewczę jest być może gotką zmartwychwstałą z 13. kurhanu.
Wspaniałe, cudowne, fantastyczne! Głośno wyrażał zachwyt nasz przemiły Szwed. A Krystyna, ubrana w czarny sweter z dużym dekoltem, w jasną kretonową spódnicę w czarne kwiaty, z długim aż do pasa sznurem korali na opalonej szyi, z gracją i godnością wręczała każdemu należną mu porcję czarnej kawy. Chudy Genek przyjął od niej nie tylko szklankę, ale i piękny uśmiech, co go wprawiło w taki zachwyt, że prawie natychmiast wypił swoją porcję. Spróbowałem kawy. Była gorzkawa. Specyficzny i ostry aromat neski zabił chyba smak laksigenu. Rybak połknął przynętę. Wprawiło mnie to w doskonały humor. Zbliżyłem się z ukłonem do Krystyny i dziękczynnie ucałowałem jej rękę. Potem zaprosiłem ją na miejsce obok siebie. Wielkie oczy Krystyny wolno rozglądały się po naszych twarzach ze zdumieniem osoby z zaświatów, która nagle, dzięki jakimś czarodziejskim zaklęciom, zmuszona została do służenia nam, skromnym ziemianom. Ma talent dziewczyna, powinna uczyć się w szkole aktorskiej. A może właśnie tam studiuje, przebiegło mi przez głowę. Kawa jest bardzo dobra, mlasnął językiem Paweł. Patrzył jednak nie na szklankę, ale na Krystynę. Czy można poprosić o dolewkę? Zwrócił się Genek do Krystyny. Milczała. Taka zresztą była umowa między nami. Miała udawać, że nie rozumie, co się do niej mówi. Jeszcze odrobinkę. Ach, jaka smaczna, wzdychał Genek. Wydawało mi się, że dostrzegam na twarzy Krystyny drganie muskułów. Och, żeby tylko nie wybuchnęła śmiechem. Niestety, kawy więcej nie będzie. Ta kawa odbyła bowiem bardzo daleką podróż, rzekłem. A skąd, jeśli można zapytać? Z zaświatów. Przetłumaczono Sztromowi treść naszej rozmowy. Jeśli w zaświatach żyją takie piękne dziewczęta i dają taką dobrą kawę, gotów jestem przenieść się tam choćby od zaraz, powiedział Szwed. Ja też, ja też, krzyknął Genek. Koniec świata, wołał Paweł. Tomasz ma dobry gust, mruknęła Agnieszka. Krystyna podziękowała jej skinieniem głowy. Ach, więc jednak pani rozumie po polsku, zauważyła Agnieszka. To zależy od jej humoru, wyjaśniłem. Nie posądzałam cię o kontakty z wróżkami. Wiem, że byłem niedoceniany. Doktor Sztrom pochwycił rękę Krystyny. Żywa, zawołał radośnie. Dziewczyna z krwi i kości. Zosia skrzywiła się ironicznie. Od początku odnosiła się do Krystyny niechętnie i wrogo. Uroda tej pani jest nieziemska, inteligentnie odezwał się gnuśny Kazek. Teraz już wiem, gdzie Tomasz przepadał tak często, stwierdził Andrzej i dodał z goryczą. Złym jesteś przyjacielem, Tomaszu. Nie mogłeś i mnie ze sobą zabierać? Ja także chciałbym mieć znajomości w zaświatach.
Bezradnie rozłożyłem ręce. Znajomość z wróżką zawdzięczam li tylko naszej kochanej Agnieszce i przemiłemu, kochanemu panu Genkowi. Agnieszka zdradziła panu Genkowi, że zamierzam odpłacić mu za czerwone mrówki, które nasypał mi do śpiwora. I pan Genek namówił mnie na wycieczkę na wyspę, a gdy wysiadłem na brzegu, uciekł z moim kajakiem. Pozostałem więc sam na wyspie, skazany na głód lub na pożarcie przez dzikie zwierzęta i rozjuszone moją obecnością dzikie ptactwo. Nie słyszałam dotąd o wypadku, aby kogoś zadziobały dzikie kaczuszki, przerwała mi Agnieszka. No, tu mieszkają i łabędzie, są one sławne z okrucieństwa. Czytałem o wypadku zadziobania dziecka. Nie jesteś dzieckiem. A szkoda, wtrąciła Agnieszka. Samotny, zdradzony przez kobietę, oszukany przez przyjaciela, porzucony na dzikiej wyspie, głośno skarżyłem się na swoją dolę. I oto zostałem wysłuchany. Rozchyliły się gęste krzewy na wyspie i wyszła z nich piękna, młoda wróżka. Czego żądasz, szlachetny młodzieńcze? Zapytała. Zemsty, zemsty! Zawołałem. Mowa, mruknął Genek. Cicho, pan Tomasz opowiada bardzo pięknie, skrzyczała go Zosia. Dobrze, odrzekła wróżka. Nim księżyc zdoła się odmienić, wrogowie twoi, o szlachetny młodzieńcze, będą surowo ukarani. Dokonasz zemsty na owej zdradliwej białogłowie i na przewrotnym człowieku. Wówczas padłem przed wróżką na kolana. Daruj, o pani, tej zdradliwej niewieście, powiedziałem. Ukaż tylko przewrotnego człowieka. Dziękuję ci, Tomaszu, uśmiechnęła się Agnieszka. I potem dobra wróżka kazała mi zaprosić was na czarną kawę, dodałem, czekając, aż Andrzej moje słowa przetłumaczy na niemiecki. To była prawdziwa uczta Lukullusa, powiedział Herr Strom. Nie, herr doktor, uczta u Popiela. Kto to był Popiel? Zapytał Strom. To był legendarny król Polski. Zaprosił na ucztę swoich stryjów i przy pomocy żony swej, Brunhildy, wytruł ich wszystkich, wyjaśnił mu Andrzej. Mowa, burknął Genek, ale po chwili zapytał z niepokojem. No i co? Zemsta została dokonana? Nie wiem, zapytam wróżki. Krystyna przyjaźnie kiwnęła mi głową. Wszyscy zrozumieli bez słów i spojrzenia nasze spoczęły na chudym Genku. A ten tylko skrzywił drwiąco usta. Mowa, powtórzył kpiąco. Hi, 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 cichutko chichotał Paweł. Z czego się pan śmieje? Ponuro zapytał Genek. A tak sobie, z niczego. Tylko niemądrzy ludzie śmieją się z niczego. Pan jest niby to mądry, a robi pan głupie kawały, odciął mu się Paweł. Potem rzekł do mnie poufale. Fajna babka, skąd ją wytrzasnąłeś? Gdy nikt nie zwracał na mnie uwagi, szepnął mi do ucha. A może Laksigen był stary?
Uczyli nas starożytni. Quid quid agis prudenter agas et respice finem, co znaczy cokolwiek czynisz, mądrze czyń i oczekuj końca. Koniec jednak nie nadchodził. Następował za to straszliwy upał. Im dalej od godzin popołudniowych, tym wydawał się dokuczliwszy. Na niebie nie było żadnej chmurki, ale powietrze przesycała jakby niedostrzegalna dla oczu mgiełka. Wyczuwało się ją oddechem. Powietrze było duszne i mimo upału wilgotne. Nad naszymi głowami krążyły wielkie muchy, oszalałe od żaru. Siedzieliśmy w cieniu drzew, lecz i tutaj upał był nieznośny. Pociliśmy się w koszulach, nikomu jednak nie chciało się opuścić wyspy, oznaczało to bowiem przejażdżkę po gładkim jak szyba jeziorze, gdzie bezlitośnie prażyło słońce. Krystyna oparła głowę na trawiastym wzgórku i zasnęła. Usnęła także Agnieszka. Drzemał Paweł i gnuśny Kazek. Tylko chudy Genek nie zdradzał ochoty do spania. Siedział dziwnie zamyślony, zapatrzony gdzieś w drugi brzeg jeziora. Upał zdawał się także nie działać na Andrzeja i Sztroma. Czy zastanawiał się pan nad tym, herr doktor, że choć na początku naszej ery prowincja Westergötland prawie całkowicie opróżnia się z ludności, która przenosi się na Pomorze, to jednak na Pomorzu ludności nie tylko nie przybywa, ale przeciwnie, jest jej mniej niż przed przypłynięciem Gotów. Zna pan w tej kwestii jakieś dokładniejsze cyfry? Patrzyłem na śpiącą Krystynę. Leżała z policzkiem na trawie, dłonią zasłoniwszy oczy od blasku słońca. Było mi przykro, nikt nie uwierzył, że jest wróżką. Cyfry, które pamiętam, nie są być może dokładne. Dają one jednak pewną orientację, dlatego pozwolę sobie je przytoczyć. O ile bowiem z okresu późnolaterańskiego znanych jest 118 stanowisk archeologicznych, to z okresu wczesnorzymskiego tylko 81 stanowisk. Okazuje się, że na krótko przed naszą erą Pomorze było gęściej zaludnione niż na początku naszej ery. A przecież w tym czasie przybyła tu ludność z Westergotland. Wydaje mi się, że wniosek może być tylko jeden. Między ludnością osiadłą, słowiańską, a przybyszami ze Skandynawii doszło do zbrojnego konfliktu. Mały lud Gotów stanął przeciw wielkiemu ludowi Wenedów. Trudno oczywiście stwierdzić zdecydowanie, jaki był los rozpoczętej walki. Jedno pozostaje pewne. Walka trwała bardzo długo. Zapewne toczyła się ze zmiennym szczęściem. Bardzo wielu ludzi wyginęło, nastąpił wyraźny upadek kulturalny zarówno u Gotów, jak i u Słowian pomorskich. Któż troszczy się o zabytek, gdy zagrożone jest jego istnienie? Goci nie zwyciężyli Słowian i nie podporządkowali ich sobie, bo na Pomorzu nie widać dominującego wpływu ich kultury. Zwyczaje i obrzędy Gotów nie stały się panującymi, powszechnymi. Goci nie byli w mocy narzucić mieszkańcom Pomorza swych gustów w dziedzinie lepienia i zdobienia naczyń, jak i w sprawach obrzędów, do czego doszłoby chyba nieuchronnie, gdyby, tak jak uważają niektórzy uczeni, Goci stali się warstwą panującą na Pomorzu. Znamy na Pomorzu cmentarzyska, w których uwidacznia się ciągłość kulturalna od okresu późnolaterańskiego aż do schyłku kultury weneckiej.
Istnieją całe terytoria, gdzie w dalszym ciągu z pokolenia na pokolenie mieszkała ludność prasłowiańska. Na cmentarzyskach w powiatach Sztum, Malbork, Kwidzyn, Chełmno zauważa się ogromny pietyzm nowych pokoleń dla starych mogił. Nowe pokolenia kontynuują dawną tradycję kulturalną i to nie tylko w sprawach zasadniczych, ale i w drobiazgach. Czy możliwe, aby podbici i zamienieni w niewolników Pomorzanie byli w stanie aż tak pieczołowicie rozwijać własne upodobania kulturalne? A jednak nie ulega wątpliwości, że tam na wzgórku za jeziorem rozkopuje pan mogiły Gotów, powiedział Sztrom. Mówiłem do tej pory o pierwszym wieku naszej ery. Jest to wiek walk gocko-słowiańskich, okres wzajemnego wyniszczania się. Na Pomorzu ziemi było dużo, ubogiej, piaszczystej, żwirowatej. Zapewne już wcześniej na tych uboższych terenach usadowiły się jakieś nieliczne plemiona germańskie. Trochę wcześniej przybyły ze Skandynawii, z Bornholmu lub z Półwyspu Jutlandzkiego. Być może plemiona te żyły w przyjaźni z Wenedami. Nie ulega wątpliwości, że na przykład wspomniani u Tacyta Lugiowie to był pewnego rodzaju związek plemion germańsko-słowiańskich. Jest chyba tylko sprawą jakiejś niesłusznej tradycji, że gdy wyobrażamy sobie Germanów i Słowian, to tylko we wzajemnym konflikcie, w walce. A przecież niekiedy mogło być zupełnie inaczej. Poszczególne plemiona i germańskie, i słowiańskie mogły łączyć się, zawierać sojusze do walki przeciw innym plemionom. Może przybyli ze Skandynawii Goci uderzyli właśnie, tak jak pisze Jordanes, na owe nieliczne plemiona germańskie, na Ulmerugiów i Burgundów, wyparli ich i usadowili się na zdobytym terytorium, równocześnie prowadząc walkę z Wenedami, która jednak nie przyniosła im zwycięstwa. Gdy spojrzeć bowiem na mapę cmentarzysk na Pomorzu, widzi się dziwny obraz. Cmentarzyska gockie znajdują się na terenach bardzo ubogich, niekiedy dotąd zupełnie niezamieszkanych, a tymczasem Słowianie pozostają na najurodzajniejszych glebach. Czy można sobie wyobrazić sytuację, w której zwycięzca zadowoli się gorszym, a podbitemu pozostawi lepsze? Po cóż w takim razie walczył, jeśli nie korzysta z owoców zwycięstwa? Sztrom milczał, żuł zerwane źdźbło trawy. Może przeżuwał też jakieś swoje myśli. Z pierwszego wieku naszej ery nieznane są czyste cmentarzyska gockie. Nieznane są też jakieś wyraźne skupiska Gotów. Zapewne część ich uszła stąd do państwa Markomanów, inni zaś zostali podporządkowani Słowianom w bardzo łagodnych formach niewolnictwa. Do ostatecznego porozumienia między Gotami i Wenedami doszło w II wieku, a jak ściśle formułują niektórzy, w połowie II wieku. Wtedy to przybywa na Pomorze nowa fala Gotów. Przybywa ona na nowych, zapewne pokojowych warunkach, osiada na ubogich ziemiach Pomorza Wschodniego. Zakłada tu prawdziwe kolonie gockie ze swymi stolicami czy centrami, takimi jak Odry, jak nasze Gąsiory. Rozpoczyna się nowy rozdział w historii stosunków gocko-weneckich. Urwał. Z chudym Genkiem działo się coś niedobrego.
Najpierw niespokojnie rozglądał się dokoła siebie, jakby czegoś szukając. Potem wolniutko podniósł się i leniwie począł spacerować po brzegu wyspy. Nagle skoczył w gęstwinę krzaków, ale po chwili wybiegł stamtąd spłoszony obecnością Pawła, który oglądał obóz Krystyny. W wielkich susach przebiegł całą wyspę i skrył się na cyplu. Panie Genku, co się stało? Wołał Andrzej zdziwiony postępowaniem rybaka. Nie otrzymał odpowiedzi. Znowu więc zawołał. Panie Genku, odezwij się pan! Wołanie Andrzeja obudziło dziewczęta. Krystyna poprawiła włosy rozwichrzone podczas snu. Wstała i poszła w kierunku cypla. Prawie natychmiast z szuwarów wyłonił się Genek. Och, ile tam jaj ptasich, powiedział. Widziałem także wielkie gniazdo łabędzie. Umilkł. Machaniem rąk dawał Krystynie do zrozumienia, aby nie zbliżała się do szuwarów. Obrócił się na pięcie i znikł w gęstwinie. Panie Genku! Poczęliśmy wołać chórem. Jesteście wstrętni, okrutni, rzekła z pogardą Agnieszka, choć i ona nie mogła powstrzymać się od uśmiechu. Tylko doktor Sztrom nie pojmował przyczyny tak dziwnego zachowania się Genka. Co się stało? Powiedzcie, co się stało? Trucizna, odrzekł Roman. Wołaliśmy chórem. Panie Genku! Panie Genku! Po jakimś czasie usłyszeliśmy w odpowiedzi. Już idę! Wywołało to u nas wybuch śmiechu. Najkomiczniejsze było jednak to, że chudy Genek zupełnie nie zdawał sobie sprawy z przyczyny swych niespodziewanych dolegliwości. Wyszedł z gęstwiny szuwarów, poważny, choć trochę blady. W ręku trzymał kacze jajko. Udawał, że właśnie w tym celu udał się na cypel. Jajko dał Krystynie i wraz z nią wracał do naszej gromadki, gdy, podobnie jak przedtem, został nagle zmuszony do szybkiej rejterady w gęstwinę. Wołaliśmy: Panie Genku! Wreszcie zasiadł między nami. W oczach jego widzieliśmy strach, a na twarz wypełzła mu dziwna szarość. Wracamy do obozu, powiedziałem. Panie Genku, zapraszam do kajaka razem z Agnieszką. Przewiozę was do obozu, a potem wrócę po następnych. Agnieszka usiadła z przodu, a ja z tyłu. W środku miał zasiąść Genek. Już nawet wsadził jedną nogę do kajaka, gdy ogarnęły go wątpliwości. Nie, ja zostanę. Jeszcze trochę zostanę, szepnął. Wzruszyłem ramionami. Jakże to tak, panie Genku? Nie chce pan towarzyszyć Agnieszce? Ledwie zobaczył pan piękną wróżkę, a już decyduje się pan zostać na wyspie? Przecież Agnieszka jest równie piękna. To afront wobec Agnieszki, stwierdził Andrzej. Nareszcie i on miał sposobność zemścić się na rybaku. Nawet Herr Strom, gdy Andrzej wyjaśnił mu decyzję Genka, z dezaprobatą pokręcił głową. Na miejscu Genka usiadł Franciszek. Ja wolę być w obozie. Zaraz będzie burza, rzekł. Spojrzeliśmy na niebo. Rzeczywiście, nadchodziła burza. Czarne, wyciągnięte ramię chmur zagarniało zmętniałe niebo.
Burze są tu okropne, długie. Pioruny biją w jezioro, a chmury kołują nad wodą, przypomniał Andrzej. Krystyna nareszcie przemówiła. Boję się, panie Tomaszu, ja się boję burzy. Zwijam namiot i przenoszę się do waszego obozu. Wyskoczyłem z kajaka. Paweł, przewieź do brzegu pana Franciszka i panią Agnieszkę. I pobiegłem pomagać Krystynie w przeniesieniu jej obozu. Wszystkie drobniejsze rzeczy wrzuciliśmy do wnętrza kajaka, na wierzchu położyliśmy złożony namiot. Ale i burza goniła na 1000 koni. Sięgnęła po słońce i zaraz zrobiło się ciemno. W uszach aż dźwięczało od ciężkiej ciszy. W górze kotłowały się żółtawo-czerwone chmury, spiętrzone jak ogromny kok na głowie czarownicy. Jezioro trwało nieruchomo, jakby pełne rozgrzanego ołowiu. Kilkanaście metrów od brzegu wyspy odczuliśmy pierwszy podmuch wiatru. Był delikatny i wydał się bardzo przyjemny, jakby ktoś uchylił okno w dusznej sali. Zaraz potem jednak uderzył w nas wicher. Pod jego naporem kajak o mało nie przewrócił się. W mgnieniu oka na jeziorze podniosły się fale. Obejrzałem się na wyspę. Paweł zdążył już moim składakiem przetransportować do obozu Andrzeja i doktora Sztroma, Zosię i Romana. Na cyplu samotnie sterczał jeszcze tylko chudy Genek, który zapewne z powodu swych dolegliwości ciągle nie mógł się zdecydować na podróż przez jezioro. Czyżby moja zemsta miała się najdoskonalej dopełnić i chudego Genka czekał samotny pobyt na bezludnej, tym razem na pewno bezludnej, wyspie? Wiosłowaliśmy z trudnością. W kajaku było ciasno, nie można było siedzieć, lecz co najwyżej klęczeć. Dął wiatr i w tej pozycji trzeba było utrzymać równowagę na wysokiej kapryśnej fali. Na szczęście Krystyna okazała się doskonałą wioślarką. Już na brzegu złapały nas pierwsze krople ulewy. Paweł, odziany w nieprzemakalny płaszcz, wyruszył w ostatni rejs na wyspę. Zobaczysz, jak on zmoknie, wołał do mnie, przekrzykując wichurę. Nie interesował mnie jednak los chudego Genka. Obóz zalały potoki deszczu. Otwarło się niebo z workiem oślepiających błyskawic i grzmotów. Ale jeszcze przedtem Paweł i Genek zdołali powrócić z wyspy, może właśnie tak było najlepiej. Nie należy przecież żądać zbyt wiele, nawet od uśmiechniętego losu. Zapaliłem dwie świeczki w namiocie, szczelnie zamknąłem okienka i obluzowałem sznury. Przybiegł do mnie Andrzej i we trójkę, ja, Krystyna i Andrzej, słuchaliśmy szumu ulewy. Najgorsze jest to, że zapomnieliśmy uprzątnąć z wyspy szklanki po czarnej kawie, powiedziała Krystyna. Pioruny biły bardzo rzadko. Raz tylko prawie ogłuszył nas łoskot grzmotu. Później burza już tylko pomrukiwała, jak syty obłaskawiony zwierz. Boję się burzy, okropnie. Zaraz po naszym przyjeździe nad to jezioro zanosiło się wieczorem na burzę. Mieliśmy rozbić obóz na wyspie. Ukryliśmy się jednak w tym pustym domu po drugiej stronie jeziora. Ale burza przeszła gdzieś bokiem. A ja i Paweł widzieliśmy tej nocy światełko w martwym domu, dodałem w duchu. A co było potem, zapytałem. Nic nie było. Oni odjechali, a ja zostałam na wyspie.
Kto to są ci oni? Rzekłem ostrożnie. Wszystko zepsuł Andrzej. Mój Boże, ale ty jesteś ciekawski, powiedział. No proszę, nawet i pan jest tego samego zdania, ucieszyła się Krystyna. Po burzy zrobiło się zimno. Powietrze przesycała wilgoć, między namiotami stały duże kałuże wody. Cały świat był chłodny i mokry. Mieliśmy kwaśne humory i mimo swetrów trzęśliśmy się z chłodu. Po kolacji całą gromadą obsiedliśmy rozpalony żelazny piecyk we franciszkowej kuchni. No i co, panie Tomaszu, rzekł do mnie chudy Genek. Ta pańska bajka o wróżce okazała się najzwyklejszą lipą. Nie udała się zemsta. Naprawdę? Zdziwiłem się. Dziwiła mnie przede wszystkim głupota chudego Genka. A czemu pan taki zielony na twarzy? Z naiwną miną zapytała Zosia. Te cholerne raki tak mi zaszkodziły. W słowach Agnieszki zabrzmiała pogarda. Nigdy bym nie posądzała pana o tak mało rozsądku. A potem doktor Sztrom śpiewał nam Gylfa Ginning, czyli omamienie Gylfa z Nowej Eddy. Germańskie nazwy brzmiały ostro, choć dźwięcznie jak uderzenie miecza. Bóg Odin opowiadał Gylfowi o stworzeniu świata, o dziełach i rodzie bogów, o końcu wszystkiego. Na początku nie było nic. Ani morza, ani ziemi, ani nieba, tylko Ginnungagap, czyli próżnia. Później zaś był Niflheim, a nieprędko potem ziemia. Przede wszystkim jednakże był Muspelheim, czyli świat ognia jaśniejący, gorący, niedostępny. Panuje w nim Sutur, czyli czarny. Słońce skrzy się na ostrzu jego miecza, przyjdzie on na końcu wieków, aby wojować z bogami. W pośrodku Niflheimu jest źródło, zwane Hvergelmer, co znaczy stary kocioł. Z niego to wypływa wiele rzek, a wśród nich rzeka Smutek i rzeka Cierpienie. Rzeka Eliwagr oddaliła się od źródeł tak dalece, że trucizna, która nią płynęła, zakrzepła i zamarzła. Ona to lodem i zziębniętą mgłą wypełnia próżnię od strony północnej. Zaś w południowej stronie pozostało ciepło i światło, odblask z Muspelheimu, czyli światła ognia. Pośrodku próżni była przestrzeń i cisza. Aż zawiał ciepły wiatr, owionął lody i począł je topić w krople. Z tych kropli powstał praczłowiek, zwany Ymer. Ymer śpiąc pocił się, a spod jego pachy wyszli mężczyzna i niewiasta. Nogi zaś jego wydały syna, od którego poszedł ród olbrzymów, zwanych Hrymthauser. Z mnożących się kropel zrodziła się krowa Audumbla, z jej wymienia popłynęły na pokarm dla Ymera cztery mleczne rzeki. Krowa Audumbla żywiła się liżąc lód i kamienie okryte solą. Po 3 dniach takiego lizania urodził się Bure, czyli owoc, którego syn Bore poślubił Belstę, córkę olbrzyma Baldorna, i miał z nią 3 synów. Odina, Wile, czyli żądzę, i We, co znaczy pokój. Tenże Odin i jego dwaj bracia rządzą niebem i ziemią.
Synowie Bore zabili Ymera, z którego tak wiele krwi pociekło, że potonęli w nim wszyscy olbrzymi. Ocalił się tylko Bergelmer, czyli Stara Góra wraz z rodem swoim, albowiem znajdował się wówczas na statku. Zwłoki Ymera wyciągnęli synowie Bore na środek Ginnungagap, czyli próżni. Z ciała Ymera zrobili ziemię, z krwi wodę, z włosów trawę, z kości Ymera uczynili góry, z czaszki zaś niebo. Z brwi Ymera zbudowali w środku ziemi gród średni, czyli Midgrod, który miał chronić przed olbrzymami. Potem rzucili mózg Ymera wysoko w powietrze i tak powstały chmury. W czterech stronach świata postawili karłów. Austrę, czyli wschód, Westrę, czyli zachód, Sudrę, czyli południe, Nurdrę, czyli północ. Zaczerpnęli następnie synowie Bore ogień z Muspelheimu i utworzyli słońce, gwiazdy i księżyc. Krążąc po morzu, synowie Bore znaleźli dwie kłody drzewa. Wzięli je do rąk i uczynili z nich ludzi. Jeden z synów Bore dał im duszę i życie, drugi mądrość i chęć działania, trzeci mowę, słuch i wzrok. Oddzielili ich, nazwali jednego mężczyznę Askur, co znaczy jesion, drugiego człowieka niewiastą Embla, co znaczy olsza. Od nich to począł się cały ród ludzki, który mieszkał w średnim grodzie. Teraz synowie Bore zbudowali na środku świata gród Asów, gdzie mieszkali bogowie i ich potomstwo. W tym grodzie jest miejsce, na którym zasiada Odin i spogląda na ziemię. Widzi stąd wszystkie kraje, słyszy wszystkie kroki ludzkie i rozumie wszystko. Ma Odin tylko jedno oko, drugie oddał, aby móc pić ze studni mądrości. Odin pojął za żonę boginię Frygg. Od niej to pochodzi ród bogów, czyli Asów. Co dzień zasiadają bogowie pod wielkim jesionem, aby sprawować sądy. Jesion ten jest bardzo wielki, jego gałęzie rozchodzą się po całym świecie i sięgają nieba. Na gałęziach jesionu siedzi biały orzeł, między oczami orła uczepił się jastrząb, cztery jelenie ogryzają gałęzie jesionu, a przy źródle przeszłości u stóp jesionu mieszkają dwa piękne białe łabędzie. W niebie jest wiele pięknych miejsc, ale na końcu nieba znajduje się mieszkanie najpiękniejsze, światlejsze od słońca. Nazywa się ono Gimle. Ziemia i niebo przeminą, ale Gimle trwać będzie wiecznie. Dobrzy i sprawiedliwi ludzie na wieki w nim zamieszkają. Olbrzym Njorfe miał córkę Notte, czyli noc. Z nocy zrodził się Dagur, czyli dzień. Noc i dzień otrzymały wozy do objeżdżania ziemi. Najpierw jedzie noc. Koń nocy zwie się Zmarzła Grzywa. Z jego wędzideł kapie rosa poranna i wieczorna. Na północnych granicach nieba zamieszkał olbrzym Hresvelgur, czyli ścierwojad. Ma on skrzydła orła. Gdy uleci i pocznie nimi machać, powstaje wiatr. Komu należy oddawać cześć boską? Należy ją oddawać 12 asom. Wśród nich najstarszym jest bóg Thor, czyli piorun. Państwo jego zwie się przybytek siły, a dom jego jest miejscem przerażenia.
Thor posiada trzy bezcenne przedmioty. Młot, obuch druzgocący, który rzucony sam powraca, pas siły, który, gdy go Thor zapnie, dodaje siły po dwakroć, rękawicę żelazną, bez której nie można rzucić obuchem. Niekiedy Thor lubi podróżować, a wówczas nazywa się on Akutor, czyli Thor wędrujący. Podróżuje wózkiem zaprzężonym w dwie kozy i doznaje wielu niebezpiecznych przygód. Następnym razem opowiem o przygodach Thora, powiedział doktor Sztrom. Prześliczna była ta opowieść. Patrzyłem na cmentarzysko, na które zajechała już noc, czyli Notte, córkę olbrzyma Niorfe. Z wędzideł zmarzłej grzywy spadała na trawę wilgotna i chłodna rosa. Och, gdybym jak Thor miał młot druzgocący, albo pas, który by dodawał po dwakroć siły. Nie musiałbym wówczas uciekać się do pomocy podstępnej Brunhildy. A Sztrom jakby przeczuł moje myśli. Wydawało mi się, że w moją stronę powiedział przypowieść zawartą w Eddzie Starszej. Nie wierz słowom panny, ani żadnej niewiasty, bo ich serca są jak koło, co się obraca. Nie wierz świętości dnia, ani żmii uśpionej, ani umizgom tej, z którą się żenić zamyślasz, ani złamanemu mieczowi, ani synowi bogacza, ani świeżo posianej roli.